TVP wśród swoich największych gwiazd ma kobietę, która zmaga się z poważną chorobą. Widzowie od dawna wiedzieli, że coś się musi z nią dziać, ale i tak nie przeszkadzało im to, by nazywać ją wariatką. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, jakie męki musiała przejść. Gwiazdy TVP błyszczą nie tylko na ekranie, ale i w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzielą się momentami ze swojego życia. Dzięki publikacji zdjęć wiele osób może bliżej poznać ulubione postaci z telewizji. Czasami zdarza się, że gwiazdy chcą podzielić się z fanami swoimi trudnymi doświadczeniami, tak było w jej przypadku. Kiedy pokazywała, że nie wszystko układa się, jakby tego chciała, ludzie zaczęli nazywać ją wariatką. Niestety, niewiele osób zdaje sobie sprawę, że pod płaszczykiem takiego zachowania kryje się ciężka choroba. Gwiazda TVP usłyszała diagnozę i cały świat wywrócił się do góry nogami. Kasia Dziurska wystąpiła w programie TVP Dance Dance Dance, który przyniósł jej niebywałą sławę. Dzięki programowi TVP widzowie mogli ją poznać i przekonać się, że dziewczyna ma prawdziwy talent. Tańcząc z Emilem Gankowskim, udowodnili, że taniec idzie w parze z miłością. TVP już niebawem ma rozpocząć zdjęcia do nowej edycji programu Dance Dance Dance, a widzowie już dziś mogą dowiedzieć się prawdy o jednej z uczestniczek. Okazuje się, że nie jest wariatką, jak lubili ją nazywać fani programu TVP. Parę lat temu Kasia usłyszała diagnozę, która sprawiła, że jej świat zmienił się diametralnie. Znana programu TVP nie zamierza się poddawać. Zmienne nastroje, złe samopoczucie i osłabienie sprawiło, że nie tylko widzowie patrzyli na nią inaczej. Emil Gankowski, którego również mogliśmy oglądać w hicie TVP, od razu zauważył, że jego partnerka dziwnie się zachowuje.
Na początku nie rozumiał, skąd biorą się jej problemy. Kasia też nie wiedziała, na szczęście trafiła na lekarzy, którzy biorąc pod uwagę jej objawy, szybko postawili diagnozę. Okazało się, że gwiazda TVP zmaga się z coraz popularniejszą chorobą Hashimoto oraz SIBO. Razem z diagnozą w życiu Kasi pojawiła się depresja. Dzisiaj grzeje, 1. Nie żyje gwiazda muzyki. Przed śmiercią wysłała wiadomość do rodziny, wyskoczyła z 14 piętra 2. Z ostatniej chwili. Jest w opłakanym stanie, gwiazda TVP wracająca z Azji zatrzymana na lotnisku, ciężko to przeżyłam. Tyłam, nie wiedząc, dlaczego. Nigdy wcześniej nie miałam problemów z utrzymaniem formy. Depresja, dramat, wszystko do kosza. Nie chciałam się nikomu pokazywać. Emil bardzo mi pomógł. Mówił, że mnóstwo osób na to choruje i że dzięki odpowiednio dobranej terapii, uda mi się przywrócić równowagę w organizmie, wyznała gwiazda TVP. Najlepsze newsy dnia, źródło, somagazyn. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.